Nazwijmy rzeczy po imieniu. Część uchodźców, która przyjechała do Europy, to emigracja zarobkowa, to część osób, które chcą nam tutaj zaprowadzić szariat. Ale często też to jest dla nas wymówką, by nie pomagać ludziom, którzy naprawdę tej pomocy potrzebują, by współczuć Aleppo, by współczuć Syrii, by zachwycać się śliczną Syryjką, która w czasie Światowych Dni Młodzieży, udzielając wypowiedzi TVN24, mówi o bardzo ciężkiej sytuacji w Aleppo, gdzie cała rodzina ma nadzieję, że spotka się wieczorem razem, bo nigdy nie wiadomo, czy kogoś nie zabije bomba. W miejscach ogarniętych wojną zostali mężczyźni odpowiedzialni, którzy nie zostawili swoich żon i dzieci. Zostały osoby starsze, zostały osoby chore, zostały matki samotne z dziećmi i im możemy pomóc. Ja chcę Wam bardzo gorąco dzisiaj polecić program Rodzina Rodzinie, Caritas Polska. Wchodzimy na stronę Rodzina Rodzinie i tam widzimy, kto potrzebuje dokładnie jakiej pomocy. Wiemy, jaka kwota jest potrzebna co miesiąc, deklarujemy się na 6 miesięcy i wiemy, na co ta kwota zostanie przeznaczona. Czy to będzie woda, czy to będzie prąd, który jest z prywatnych agregatorów i dlatego jest bardzo drogi, czy to będzie jedzenie, czy to będzie odbudowa domu. Jeśli nie stać nas na to, żeby zaoferować pełną sumę, jakiej dana rodzina potrzebuje co miesiąc, możemy zadeklarować 10 zł, 20 zł. Caritas połączy nas z innymi rodzicami, które zadeklarowały konkretne sumy, tak aby zapewnić danej rodzinie tę konkretną sumę, której ona potrzebuje do przeżycia i do godnego życia. I uprzedzając te złośliwe komentarze pod filmikami, wiadomo, każdy z nas lubi trochę złośliwości, odpowiadam tak, ja w programie uczestniczę, dlatego z czystym sercem polecam.